Siemaneczko, mordziki, no i waraciki, z tej strony Rojadek, a dzisiaj, jak widzicie, popykamy sobie już 28 odcinek z gry Youtubers Life OMG. Wczytujemy grę od ostatniego zapisu, czyli od tego zapisu. To był szybciej, nie, to był chyba. Co 15 minut chyba się zepsuje gra, to jest dość ciekawe. Co 15 minut się psuje gra. Wiem, że tu mam lodówkę już, ona, czekaj. Może bym kliknął nagraj film może. Przydałoby się jakąś grę kupić lepszą, bo samą starocie. Jakieś starocie. Może sklep pójdziemy sobie do... Idź. Jak impreza jest? Jakieś kino. Idź do kina dwa razy. Idź do kina dwa razy. Może pójdziemy do kina, a ty pracuj twój dom. Tutaj kup ubranie, zmień ubrania, ja może nie będę zmieniał. Może pójdźmy coś zjeść może najpierw. Pójdźmy, bo wiem, że przy nagrywaniu było dosyć ciekawe. Nagrywaj film. Ty nagrywaj film może. Z tego filmu nagrywaj. Dużo ponadto, bo zagrajmy w... Dobra, tu nagrywaj filmy. Ten gorszy sprzęt. Cyk, myk, automatycznie. Dalej. Ona poszła nagrywać filmy, dobrze. On poszedł coś zjeść. Co mamy zjeść? To dużo mam hamburgerów. To sobie zjemy tylko hamburgera. Może jeszcze komórkę zobaczymy sobie. Tindera mam bardzo słabego Tindera. Wyślij. Pięknie. Kolejny. Nie, nie mogę. O, wyślij mi sobie Tindera. Chyba daję dużo tych. Dobra, Tinder oblokowany i jeszcze jeden Tinder. Wszystko. Czekaj, bo coś mi się było. Skrzynka, wyślij Tindera. To niesamowite. Wyślij ponownie. Okej, i od razu podskoczy. Mamy. Okej, polubienia, wyślij. Wyszynka, wyślij. Okej, <laughs> to jest dobra. Zjem moje stopy, dobra. Ona tam nagrywa, to jest dobrze. Dobra, Tinder jest już publiczny. Możemy powiadomienia, jakie powiadomienia są? Wydaje wydatki miesiąca. Okej, mamy bardzo mało pieniędzy.
Kalendarz. Co jest w kalendarzu? Dzisiaj mamy... Nie. Już kino 18 listopada. 18 listopada jest jakiś event. Wydanie konsoli 25 listopada, okej. Ona coś tam robi, coś nagrywa, coś tam montuje. Czekaj chwilę. Nie, nie będę dawał urlopu. Chwila, moment. Okej, bo to się stoi tych klawiaturą. Dobra. Zrobi się jakiś grę kupić, zrób zakupy. Zrobi jakąś grę kupić, jaką lepszą. Z dwie gry. A jakie mam konsole właściwie? Mam... Nie. Zrób zakupy. Jakie mam konsolę? Ona montuje. Aha, słuj, bo ja montuję. <laughs> Dobra, taka opcja. PC Bully, Amazon, AliExpress i do supermarket. PC Bully, jakieś gry. Okej, zakupione, zakupione. Tego akurat nie mam. Najnowszej konsoli. Ekran, komputer, myszki, klawiatury, telefony, telefony, pakiety, akceptuję. Tak, chcę wyjść. I zrób zakupy. Ja bym chciał zobaczyć, gdzie są gry. Tu chyba są gry, nie? A, nie, tu są gry, tak. Jest taka popularna, że trzy gry sobie kupimy. Tylko nie wiem, czy mam konsolę do niego. To jest na PC, to sobie kupimy jeden. Na PS4, PS4. Popularność zdobywa PS4. Najlepiej wydający. To chyba mam tą grę, to zakupimy. Niech akceptujemy. Powinno, że nie byłam przyjść te gry i sprzedam sobie te gry stare. Ona to robi, ona nic nie robi. A, idzie montować filmy. O. I czemu mi na tarasie przyszła ta gra? Odbierz jedną gra. I druga gra, odbierz. Wybierz gry. O, to jest to popularność nisko, to sprzedaj. Sprzedaj, akceptujemy. Sprzedaj, sprzedaj. Nie ma sprzedać. A, nie mogę sprzedać dwa film. Okej, no to możemy, to chyba możemy sprzedać. Sprzedaj.
Jak to nie mogłem spytać? No bo to zrobimy sobie z jednej takiej popularnej, pierwsze wrażenia na początku. Dobra. Może ten gorszym sprzęcie, lepszym, to jest dużo, dużo montażu, udźwiękowienie, udźwiękowienie. Rozpocznij nieautomatycznie rozpoczynamy grę. Cyk, myk. O, dobra, to jest chyba z konsoli. Dobra, tu już dużo boosta do tego. Tu już chyba nie musimy się o to martwić. Plus 2. To musimy się martwić o to. To już o to się musimy. Udźwiękowienie i aktorstwo. Udźwiękowienie i aktorstwo. No daję to dużo boosta do tego. Dobra. Już dwa. Potrzebuję coś do aktorstwa. Tej karty nie będę używał. A może użyję. Dobra, <laughs> mamy gorzej ten sytuacji. Jesteśmy tu teraz dwa. Na przykład to. Już mam boosta. Plus 4, plus 1. Dobrze to. Cyk, myk. I teraz wszystko mamy zboostowane. Potrzebuję czegoś, jakąś kartę sensowną. Sensowną kartę do tego. No, patrzymy, patrzymy, patrzymy. Minus, dam sobie to. Cyk, myk. Czemu aktorstwo jest taki, tak nie ten? Plus 4. Będzie bardzo montowany film, bardzo będzie montowany. O, jeszcze razy dwa. Razy dwa. Dam sobie to. Potrzebujemy jeszcze więcej tego. To. Ale montaż ma naprawdę niezły montaż. Dobra, tam to końcówka już jest. Okej, jest dobrze. Plus 9. No i montujemy film, już jesteśmy tacy zmęczeni. Idziemy. O, dobra. Dobra, montaż filmu to trochę zajmie. Chętnie bym poszedł do kina, albo jakieś misję mam. Dobra, niech tutaj on montuje. Chwila, moment. To nie damy sobie, bo tu...
To może dodamy. Damy sobie to. A to jest końcówka, dobra. Końcówkę to raczej nie damy do końcówki. Damy to. Damy to. Damy to. Bo full wypas. To damy. I co jeszcze potrzebujemy? Potrzebujemy tego. I potrzebujemy jeszcze... Nie będę taki długi film nagrywać. Montaż, wszystko zrobione. Jest idealny film zrobiony. Dobra, co to jest? Pocięty. Możemy dodać coś jeszcze? Nie, nie możemy dodać. Renderujemy film. Renderujemy. Klik, myk. Publikujemy. O, jakaś porozmawiaj. To jest żart. Dzisiaj wieczorem musimy się zabawić. Teraz. Okej, idziemy na imprezę. O, on jest zmęczony. Może nie iść na imprezę. Może najpierw pójść spać. Kurczę, już poszedł. Ona coś tam lubi? Pokaż na kanał. Aha, musimy jeszcze na nią kliknąć. Publikuj. Nagraj film może. Z tej nowszej gierki. Z tej. Pierwsze wrażenia, kontynuuj. Okej, jaki sprzęt? Ten lepszy sprzęt, ten lepszy. Dalej, ona też nie nagrywa pierwsze wrażenia. My jesteśmy bardzo zmęczeni. Tylko jak ubrać się to się ubierze, iść na imprezę. No niby zadowolona, ja tylko jakoś... Ona montuje, ona nagrywa filmy, to dość dobrze. Tylko czemu ona mi zaprosiła akurat w nocy, kiedy ja śpię? Okej, pogadaj z nim, porozmawiaj. Jakieś życzenie masz? Witam, ale podobno nagrasz dobre filmie. Czy możesz nagrać dla mnie przesłane? Okej, mogę nagrać. Okej, będzie niezły zarobek. Dziękuję, wysłałem ci do domu. Dobra, pogadajmy jeszcze z nim.
La la la.
No, ale...
Bla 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 bla. Bla bla.
A bo <laughs> tutaj nie stoję się tym.
La la la.
O, tu jeszcze coś.
Bla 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 bla.
Przyjaźń, przyjaźń, przyjaźń. Mam nadzieję, że warunki umowy.
Okej. Jakieś warunki umowy, jaka umowa? Witam, mój komputer się popsuł, nie mogę zmontować filmu. Ludzie mówią, że mam... Okej, ja mogę pierwszy film. Dosyć będzie zarobki dużo. Okej. Dlaczego muszę to przyjąć? Jeszcze bym tu poszedł. Czy to ona ma jakiś shop? Pogadajmy.
Bla, bla.
Anuluj! Bo jestem bardzo zmęczony, muszę się wyspać. Wyspać. Czy moja pracownica może za mnie nagrywać filmy też? Dobra, wychodź, wychodź. Ja bym chciał...
La, la,
Pogadajmy jeszcze z nią. Okej, to wychodzimy. Już zlecenia zrobione. Wystarczy, wychodzę. Wyjdź, wychodź, wychodź. Wychodź, panie Rado. Okej, gra przyszła jedna, odbierz. Jedna gra. Odbierz. Czyli on musi spać, on idzie spać, tak, dobrze myślisz. Ona montuje filmy. A jakie mamy gry właściwie? Wybierz grę. Dlaczego mamy gry? Bo tu więcej gier jest. Są misje polarne. Tutaj mam konsolę chyba. Przygodówka. Okej, tu muszę kupić konsolę. Więc, znaczy, a o jaką konsolę ci chodzi? O jaką konsolę ci chodzi? Samsung K1, Samsung K1. Dobra, i spać, i spać, lepiej i spać. Nie marnuj czasu na ten. Idź spać, zjedz coś, może coś się zrobi, żeby przy okazji. Idź spać, dobrze. Okej, czas przyspieszony. Ona montuje filmy, niech ona montuje. Dobra, i zjedz coś najlepiej, hamburgera zjedz. Dobry, pożywny hamburger, może być. Dobry, pożywny hamburger. Okej, i kup konsolę. Wybierz.
Kup konsolę K2. Ona zmontowała. Pokaż ocenę filmu. Dobra, jest. Publikujemy i ona niech tam nagra ten... Gdzie ona idzie? Nagraj film, nagraj film. Tą grę co jest. To my mamy, to nagraj. Recenzja, kontynuuj. Czy ja muszę sam nagrywać filmy? Okej, kupujemy. Oba. Lepszy sprzęt. Klik, myk. Klik. Zajęte. Dobra, najgorszy? Jest, najgorszy. Ten był zajęty automatycznie. Dalej. A my kupujemy sobie K2. K2. Jakie są K2? Czego my nie mamy właściwie? Jakiej my konsoli nie mamy? K2? Szukam K2. A, zakupiony. Czemu nie mamy tej konsoli K2? Tablety są? A, tablet to jest, dobra. Zakupimy sobie ją. Akceptujemy i niech przyjdzie wtedy. Tutaj się sprzęt popsuł? Spalony? Okej. Może pójdziemy tam na dół. Ona też tam nagrywa. Przyszedł sprzęt. Odbierz. Modyfikuj. Gry, dobra. Wybierz grę. Myślę, że się popsuł. K2, K2. To nie miałem. Rozgrywka, dobrze, kontynuujemy. Przy okazji, jak ona to robi, to my też zrobimy sobie jakieś odcinki. Rozpocznij. Dalej tak ręcznie sobie zrobimy. Czemu oni stoją? A, bo ona też nagrywa? Czemu on stoi? A, bo jeden telewizor mamy, no tak, jeden telewizor. Dobra. Damy sobie plus... I jakie mamy modyfikacje? To damy sobie to. No. Co my tu mamy zrobić? To damy sobie to. Później do scenariusza, plus 2 do tego. Do. Żeby tyle. Plus 2 do tego. Dobra, damy sobie to.
Minus 3 plus 4. Nie, nie chcę tak dawać. Razy 2. No co to? A, bo to 0 daje, to chyba to wyrzucenia ten klip. Ten klip do wyrzucenia. Mamy sobie to. Musimy nagrać te filmy, tak? Musimy nagrać te filmy. To damy sobie. Mam mało aktorstwa teraz tutaj. Jakieś mi da, jakie będzie busty. Dobra, dam sobie to. Mamy tak zmontowany film. To. I kasa przyszła jakoś, kasa przyszła. Minus 2. No ja tego nie będę dawać. To damy sobie to. O, i plus 4. To. Końcówka filmu. Okej. To jest to. Albo opublikuję film. Publikuj. Dobra, my tu damy sobie początek. To jeszcze daję to. Damy sobie to. To. <clears throat> Montaż filmu. To nie pasuje. Ale to nie pasuje. To pasuje. To by pasowało. To. Końcówka. Zobaczymy, jak to wygląda. Potrzebujemy jeszcze udźwiękowienie. Potrzebujemy udźwiękowienia bardzo. Możemy sobie zmontować udźwiękowienie jakoś. Potrzebujemy tego. Cyk. To już nie pasuje, to nie pasuje. To będzie pasować. Dobra, jeszcze dam sobie to. Renderuj, akceptujemy. Publikujemy. Nie tak oczekiwany.
Okej, ale zrobione, zrobione, zrobione. Okej. Zwyczaję. Ona co to mówiła? Idź. Nagraj film, może jakieś inne gierki. Z PC to może nagraj filmy. PC to jest taki. Dobra, tu już mam jedno zadanie do zrobienia. To jest PC, PC. Nagraj filmy. Publikuj. Niech może tym gorszym sprzęcie automatycznie. Dalej.
O. O.
Zmęczony jesteś, publikujemy. A ona renderuje film dopiero. Przesyła. Dobra, i przesłany film? Dziękuję za pomoc. Okej, zrobione zadanie. Hajs zdobyty, hajs zdobyty, hajs. Wszystkie zadania zrobione? Wybierz grę. Chyba wszystkie zlecenia zostały zrobione. Tak, zrobione. Możemy też sprzedać tą grę? Sprzedaj. O, możemy. Sprzedaj. Sprzedaj. Nie można powiedzieć, no bardzo dziwnego. My pójdźmy spać i kończymy odcinek na ten moment. Ona poszła gdzieś. My sobie przekimniemy. Dobra. O, wróciła. Dobra. Wróciła to dosyć dobrze. My sobie zapiszmy grę. Jest tu jakaś opcja automatycznego zapisu, żeby zapisywać grę. Bo może mi się gra nie wyjdzie. Dobra, zapiszmy grę. Zapisana. Także ja tym akcentem się z wami pożegnam. Żegnam was Rojadek, trzymajcie się.